Czy tak będzie w okolicach Złoczewa i Burzenina mniej więcej w 2028 roku? Czy wtedy pierwszy węgiel brunatny ze złoża Złoczew trafi do elektrowni Bełchatów? Wiele wskazuje na to, że tak. Zapewniali nas o tym dyrektorzy kopalni węgla brunatnego Bełchatów podczas spotkania z dziennikarzami z Wielunia i Sieradza.
Prace są przez nas mocno zaawansowane. Lada dzień będziemy mieć zatwierdzoną dokumentację geologiczną i po jej zatwierdzeniu będziemy przez Ministerstwo Ochrony Środowiska. Jeżeli nam tą dokumentację zatwierdzą, to natychmiast przystępujemy do opracowania dalszych opracowań, które są potrzebne do uzyskania koncesji.
Już na wydobycie.
Już na wydobycie bezpośrednie. No i potem uruchomienie już i inwestowanie.
Terminy są ważne, bowiem najprawdopodobniej w roku 2037 skończy się eksploatacja złoża Szczerców, a wcześniej złoża Bełchatów. Węgiel z okolic Złoczewa będzie potrzebny znacznie wcześniej. Dotychczasowe badania, zwłaszcza te ostatnie, polegające m.in. na wykonaniu 272 odwiertów, potwierdzają, że złoże Złoczew, położone w południowo-zachodniej części województwa łódzkiego w gminach Złoczew, Burzenin i Ostrówek, szerokie do 3 km i długie na 10,5 km, szacuje się na 500 milionów ton węgla brunatnego. Prace przy budowie kopalni Złoczew powinny rozpocząć się nie później niż w roku 2018.
My na razie uważamy, że jesteśmy w stanie w roku 2018 rozpocząć pracę.
Na potwierdzenie tych słów możemy tylko powiedzieć, że to, co zapowiadaliśmy na tych spotkaniach ze społecznością lokalną, z samorządami, to wszystko nam się sprawdza. Tak jak mówiliśmy o tym, że w czerwcu 2013 roku będziemy mieli gotową dokumentację do przedstawienia do Ministerstwa Środowiska w celu jej zatwierdzenia. Tak też się stało. Wszystkie kolejne etapy, kroki milowe, które żeśmy wskazywali, zostały zrealizowane i tak realizujemy po kolei. W tej chwili realizujemy raport oddziaływania na środowisko, przygotowujemy się do projektu zagospodarowania złoża, tak żeby w roku 2015, zgodnie z naszym harmonogramem, wystąpić z wnioskiem do ministra środowiska o udzielenie koncesji na wydobycie, na przemysłowe zagospodarowanie złoża.
Nie wcześniej niż w 2015 roku nastąpi wykup terenów pod kopalnię w Złoczewie. Pośpiech jest uzasadniony, bowiem realizacja tej inwestycji ma strategiczne znaczenie dla przedłużenia przynajmniej do roku 2055 pracy największego w kraju kompleksu górniczo-energetycznego, jaki tworzą kopalnia i elektrownia Bełchatów, spalająca rocznie około 60 milionów ton węgla brunatnego.
W tej chwili Bełchatów jest tutaj zdecydowanie najtańszym producentem prądu w oparciu o węgiel nasz bełchatowski. I chcemy, żeby w Złoczewie było podobnie.
I pewnie będzie, bowiem przykład Bełchatowa, Kleszczowa, Rząśni czy Góry Kamieńsk przemawia do wyobraźni.